Cześć wszystkim, z tej strony Tasaka, to kolejny odcinek z gry Farming Simulator 25 z serii z gier na Hutan Pantai. Czy ty możesz przerwać? Proszę. Tak, dziękuję. Weźmiemy sobie zatrudnienie pracownika jednak przy tym zbiorze. Z tego względu, że tutaj mam nadzieję, że będzie znacznie lepiej kosił niż tamten zbiór kamienie. Bo zbiór kamieni przez tamtego mnie już troszkę irytuje, nie mogę powiedzieć, bo to już trzeci odcinek, kiedy będzie zbierał kamienie, a tu tak trochę no kiepskawo mu idzie. Więc sobie pojedziemy my tym razem pozbierać kamienie. Trochę tego jest, nie da się ukryć. No to pole jest przegigantyczne, a zebraliśmy naprawdę małą część go. Więc my go tutaj będziemy jeszcze zbierać i zbierać. No cóż, nie da się ukryć i chyba to będzie ten odcinek, kiedy będzie montaż. Tak, teraz wejdzie montaż po prostu, bo pozbieramy sobie trochę kamieni, tamten będzie robił to, co ma robić. No a my co? Bierzemy się za zbieranie. Wiecie co? Ja mam pod F4 bodajże wyłączenie mikrofonu i dopiero teraz że coś się zmienia po tym F4. Okej. Nie wiem, co to jest, <laughs> ale dajcie mi znać, co to jest za funkcja, bo nie wiem nawet o co w niej chodzi. Wiem już, że nie mogę wyłączyć mikrofonu, jak gram w FS-a. Dobra. <laughs> Dobra, lecimy dalej z przyspieszeniem, tylko taka chwilka miała być.
Ogółem nie wiem, czy to zauważyliście, ale pojawiła się informacja, że pracownik jakiś tam ma... Czemu znowu się nie opuściło? A, bo jest pełny, dobra. Że pracownik jakiś tam ma pełen bak. No, bak czy zbiornik? To jest bardzo istotne. Troszkę mnie to tak no dziwnie brzmi. Mam nadzieję, że to będzie poprawione w aktualizacjach. No jest źle przetłumaczone i tyle. Dobra, cofnijmy sobie pod przyczepkę. Pojedziemy tamtego opróżnić. To niech się wypróżnia. A, dobra. Teraz tu.
Dobra, podjedźmy sobie do niego. Czy dzisiaj będziemy coś jeszcze robić? Fajnie byłoby coś porobić, bo tutaj zaraz się skończy to pole. Tam. Może puścimy tego pracownika. Czemu nie? Dobra, wysyp. On się nie zatrzyma, prawda? Będziesz jechał dalej, prawda? Albo i nie, stanąłeś. Podoba mi się to. Dobra, jak stoisz, to tyle dobrego jest. Tylko czy ty potem nawrócisz, czy mogę sobie pójść stąd? Chyba raczej nie. Dobra, niech on się tylko wysypie tam. Nie pamiętam, ile ma z zbiorniku to. No jeszcze 2000. 8000 chyba ma. Ogółem. Coś koło tego przynajmniej. Tak mi się wydaje. No czekaj, tak, bo ja tutaj stoję jeszcze, pracowniku. Dobra, tutaj jest wysypane. Pojedziemy sobie jeszcze tam. Ogólnie uwielbiam tylko GPS-a. <laughs> To naprawdę jest coś pięknego. Dobra, tu ustawmy się i w dół. W dół i włącz. No właśnie. O tym zapomniałam i nie, to i to. Boże, skróty klawiszowe. Takie trudne. Ale ogółem tego pola mamy już zrobione 50% prawie. Tam już 80%. No tam wystarczy tak naprawdę skosić pole do końca i co? A, i... Nie rób mi poprzeczniaków. Co ty na to? Nie pracuj na uwrociach. Tutaj z powrotem. Dziękuję. Możesz pracować? Dobra. Mam nadzieję, że coś dobrego wykombinujesz. Tu skończył. Pięknie. Fajnie, skończyłeś. To dajcie mi teraz rurę. Pojedziemy wysypać to. Tylko teraz gdzie, w jakie miejsce trzeba to wysypać? Okej. W jakie miejsce mamy to wysypać? Bo chyba nie mieliśmy powiedzieć. Znaczy, nie wiem, gdzie to jest dokładnie. Zbiór plonów. Mamy wysypać... Ja nie widzę, gdzie mamy to wysypać. Olejarnia. Dobra, olejarnia jest na dole. Git. To sobie pojedziemy teraz tam.
Ogólnie to jeżeli chodzi o FS-a 25, dostałam informację w ogóle, że fajnie się oglądało tam timelapsy, gdzie jest po prostu mówione, a nie część grane, część w przyspieszeniu. Ja mówiłam, dlaczego nie chcę robić znowu timelapsów, tak jak było to robione w przypadku Potentata, bo było to dla mnie uciążliwe. Ja to chyba już nie wiem, który raz powtarzam, dlatego jeszcze raz powtórzę. Robiąc Potentata, ja nagrywałam te 40, 50, czasami godzinę filmu. Potem przyspieszałam to w programie. Nagrywałam do tego, musiałam poczekać, aż się wyrenderuje w ogóle ta przyspieszona część, która się czasami godzinę renderowała albo nawet półtora. Potem znowu musiałam nagrać głos, czyli około te 20 coś minut nagrywałam, ewentualnie nawet trochę więcej, jak był dłuższy odcinek. Potem znowu trzeba było to złączyć, sklecić i z muzyką i z tak dalej. Znowu czekać półtora godziny, aż się wyrenderuje. Już to półtora godziny mówię o takim naprawdę mocnym odcinku. A potem jeszcze trzeba było to wrzucić na YouTube'a i też kolejny czas poświęcić na renderowanie. Ja w tym momencie nie mam aż tyle czasu, żeby to robić. Zwłaszcza, że w tym momencie wlatują 4 odcinki farminga tygodniowo. Przynajmniej staram się, żeby były 4, czasami są 3. I no jest z tym trochę pracy. Dlatego wolę na przykład teraz nawet to przyspieszenie krótkie dać w pewnym momencie, niż cały odcinek robić w timelapsie. Tak jak było robione z Potentatem, teraz na przykład mi pasuje opcja z... Boże, gdzie ja jadę? Prawo. Opcja z wiejskimi milionerami naprawdę podpasowała. Czy ja wjechałam pod prąd? W ogóle chyba ta. Z wiejskimi milionerami podpasowała, bo mogę sobie trochę pogadać, trochę jest przyspieszenia i tak dalej. W przypadku tej serii też prawdopodobnie teraz wejdziemy trochę przyspieszenia, trochę paplaniny. Z tego też względu, że dopóki nie będzie momentu, gdzie mogę sobie gadać cały czas i patrzeć na nowości, no to nie ma sensu, żebym gadała o dupie Marynie. Choć czasami też to robię, ale to już wynika z tego, jaka jestem, a nie z tego, jakie są gry, prawda? Dobra, tam pracownik był puszczony. My sobie pojedziemy teraz ten rzepak oddać na skup. Znaczy skup, no na skup do olejarni. Dobra, tu skręćmy. Czasem mogę przypomnieć kiedyś, żeby zmienić ustawienia Bo już mnie to denerwuje. Dobra, tu jest olejarnia i tu jest ok, git. Oho, troszkę przycina. Oddajmy. Dobra, niech to się oddaje. A ja sobie zobaczę, czy coś jeszcze możemy wziąć. Opryski, nawożenie. Wiecie co? Wypielimy sobie pole 38. Przyjmijmy zlecenie, ale z pożyczonymi i teraz jeszcze zbiór plonów odbierz. Dziękuję. Zobacz. Dobra, niech on tu robi. Ja się nie będę denerwować, jest git. Włączmy. Mamy, o, pięknego John Deere'a mamy. I pielnik. Czy pielenie i usuwanie tych, usuwanie chwastów jest w jednym czy w dwóch? W sensie, czy to jest jako jeden kontrakt, czy jako dwa? To mnie ciekawi. Muszę to kiedyś zobaczyć. Ogółem też tak dodam, że ja w tym momencie nie gram na modach. W sensie nie mam żadnych modów dodanych. Dlaczego? Bo na razie chcę sobie przetestować, o Jezuniu, wersję podstawową grę, potem jakieś mody pododaję w momencie, kiedy już będę miała bardziej ogarnięte wszystko. W sensie, kiedy będą bardziej ogarnięte też ogółem. Dobra, weźmy sobie tutaj GPS-a, włączmy. Okej. Szerokie to jest. Podoba mi się. Szerokie, ładne. Nie jest Horsch w ogóle też? No ale to nie jest opuszczone. Opuść. A, dobra, bo się zmienił, narzędzie się zmieniło. Dobra. Teraz ogarnęłam. Dobra. Ech. Dobra, to sobie pojedziemy teraz na przyspieszeniu znowu.
Uwielbiam to, jak traktor jedzie w jedną stronę 18 na godzinę, w drugą już 25. Ja wiem, że z górki tutaj jest, ale śmiesznie to wygląda. I no w sumie to nie narzekam za bardzo. Bo szybciej teoretycznie możemy to skończyć, bo plus minus i tak mamy te 22 km na godzinę. W każdym razie i tak, ja będę ten może Klaudia, wysłów się. Będę pełna podziwu wprowadzenia GPS-a do 25. To jest cudne. Bo sobie naciskam po prostu, włączam automatyczne, w sensie włączam tempomat, odkładam pada i niech sobie jeździ. Oczywiście nie, żebym narzekała jakoś na to, że ja musiałabym sama jeździć, ale tak to sobie po prostu mogę coś jeszcze zrobić, na przykład odpisać podczas nagrywania. Tak, robię takie rzeczy. Niestety, niestety, ale czasami aż za dużo wiadomości mi przychodzi w niektórych momentach, nawet jeżeli jest godzina 22, 23, 24 nawet, to mam czasami milion wiadomości. Uroki studiowania i posiadania znajomych, którzy no, siedzą po nocach. Jezuniu święty. Tu, leć. 92%. Czy my jak dojdziemy do końca będziemy mieli setkę? Chyba nie. Nie ma tego zapasu chyba jeszcze, prawda? Nie, jeszcze tego zapasu nie ma, więc będziemy teraz szukać, gdzie są chwasty. W sensie wiem, że tutaj z boku będą jeszcze chwasty. I może to by wystarczyło? Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, bo tutaj z boku na pewno kawałek jeszcze chwastów był. To się przekonamy. Na razie nam nic nie leci. O, 99. Czyżby wleciało? Zobaczymy sobie, gdzie te chwasty jeszcze są. No nie, jest, dobra. No to odbieramy. Okej, dzięki. Ty jak tam pracownik, jeździsz po tym, co już jest zrobione, prawda?
Nie wiem, jak to ustawić. Nie wiem, jak to ustawić. Jeżeli wiecie, o co chodzi z tym pracownikiem, to dajcie mi znać. A my na dzisiaj już skończymy, bo i tak już trochę nagrywam, a jeszcze trzeba to zmontować. Dobra, ale dzięki dzisiaj na tyle będzie. Następny odcinek będzie w piątek. Nie, będzie w czwartek, jutro. Zobaczymy, jak się powyrabiam, bo ten tydzień jest dla mnie ciężki. Za ciężki, bo wróciłam w poniedziałek i miałam mnóstwo rzeczy do roboty, jeszcze trzeba posprzątać. Dobra. Trzymajcie się serdecznie. Do następnego.